Octem i wapniem. Rok 2022 to był dziwny rok, w którym rozmaite znaki na niebie i na ziemi zwiastowały jakoweś klęski i nadzwyczajne wydarzenia. Witam się taką zgrabną parafrazą znanego cytatu. Kto czytał, ten wie, kto nie czytał, niech żałuje i chociaż film obejrzy, ale żarty na bok, bo temat jest poważny, mianowicie zaraza ziemniaczana, no i choroby grzybowe. I na kanale oprysk z drożdży był, był. Oprysk z tymianku był, był. Oprysk ze skrzypu był, był. I teraz przyszła pora na kolejny oprysk, jaki stosuję w swoim ogrodzie właśnie przeciwko chorobom grzybowym, mianowicie oprysk octanem wapnia. I do przygotowania takiego oprysku będzie potrzebny oczywiście ocet, jak i również kreda, węglan wapnia. Może być kreda malarska, a ja używam kredy pastewnej. Butelka litrowa i właśnie do tej butelki litrowej wsypuję odmierzone 130 gram kredy. Teraz dolewam wody do pełna. Zakręcam i dobrze mieszam. Butelkę oczywiście warto sobie opisać, żeby było wiadomo, co w niej jest, żeby czasami się ktoś nie pomylił, że to jakieś przypadkiem mleko. No i teraz pora na ocet. Ja używam takiego octu jabłkowego. To właśnie może być ocet jabłkowy, winny. Ten jest akurat 6% i tutaj tego 6% octu będę potrzebował 250 ml. Natomiast również popularny jest ocet 10% i tego 10% wtedy potrzebujemy 150 ml. Tak więc odmierzam sobie 250 ml tego octu. Wlewam do butelki 5-litrowej. I teraz do tej butelki, do tego octu dodaję właśnie tą robioną wcześniej zawiesinę kredy. Oczywiście należy ją każdorazowo przed użyciem dobrze wstrząsnąć, wymieszać.
I tej kredy, tej zawiesiny kredy dodaję 100 ml. Jak widzicie, to teraz następuje reakcja chemiczna. Wszystko tu się burzy, syczy. Wydziela się w tej chwili dwutlenek węgla. I właśnie tak to ma wyglądać. Jeśli tutaj czasami nie będzie Wam zachodziła jakaś reakcja chemiczna właśnie tego rodzaju, burzenie, syczenie i tak dalej, to znaczy, że coś właśnie z tą waszą kredą jest nie tak. Być może to jest sam wapń i tutaj taka reakcja może czasami nie zachodzić. Ja teraz czekam chwilę właśnie, aż ten tutaj płyn się wyklaruje, przestanie się burzyć i będzie gotowy do oprysku. Jak widzicie, tego octu idzie sporo dosyć, no bo to jednak butelka miała 300 ml, zostało tutaj niewiele, praktycznie butelka na raz. Natomiast tej kredy tutaj zostaje sporo, także praktycznie ja taką butelkę jednolitrową to można powiedzieć, że na cały sezon do opryskiwania mi wystarcza. Tak więc po ustaniu reakcji chemicznej, gdzie już nic tutaj się nie burzy, nie syczy, tą butlę 5-litrową uzupełniam wodą do pełna. No i następnie wlewam gotowy już oprysk właśnie do opryskiwacza. Pozwolicie, że ja na chwilę skorzystam właśnie ze ściągi, aby opowiedzieć, na jakie choroby właśnie grzybowe oprysk jest skuteczny i pomaga w ich zapobieganiu i zwalczaniu. Mianowicie sporo właśnie chorób grzybowych z grupy Phytophthora, Wspomniana wcześniej zaraza ziemniaczana, ale również zgnilizna korony truskawki, zamieranie róż i azalii, choroby bulw ziemniaka i tulipana, czernienie łodyg roślin strączkowych, a poza tym takie choroby jak antraknoza pomidora, srebrzysty parch ziemniaka, fuzaryjne więdnięcie, właśnie tutaj często właśnie pomidory pod osłonami w czasie upałów są narażone na tą chorobę, szczególnie jeśli się uprawia pomidory, tak jak ja w jednym miejscu przez dłuższy czas. Choroba może tutaj powodować właśnie więdnięcie pomidorów, jest to choroba odglebowa, ale także ten oprysk może być również skuteczny na parcha jabłoni. Ja najczęściej opryski, czy to właśnie octanem wapnia, czy innymi wcześniej już wymienianymi środkami ekologicznymi wykonuję sobie z rana tutaj pod osłonami. Wychodzę z takiego założenia, że lepiej robić to rano i spokojnie tutaj właśnie ten oprysk na liściach obeschnie. Natomiast jeśli bym wykonał wieczorem ten oprysk, to czasami mogłoby się zdarzyć tak, że oprysk nie zdążyłby obeschnąć na liściach i przez całą noc tutaj liście byłyby mokre i zamiast tutaj pomóc, to mógłbym po prostu pomidorom czy też innym tutaj uprawom zaszkodzić. No i wiadomo, że taki oprysk najbardziej skuteczny będzie w uprawach pod osłonami. Jednak właśnie ten octan wapnia można sobie jeszcze dodatkowo zmodyfikować, aby również skuteczny był w uprawach w gruncie, gdzie te jednak rośliny są narażone na czynniki atmosferyczne. No i ten oprysk bywa często właśnie, te ekologiczne środki bywają często zmywane przez deszcz. Tak więc teraz wspomniana już modyfikacja właśnie do oprysku w gruncie. Znów będzie potrzebna butelka o pojemności 1 litra. Tutaj już wlałem wodę, wody pół litra. Woda najlepiej demineralizowana lub też przefiltrowana, lub po prostu, tak jak w moim przypadku, deszczówka. Ocet, tym razem ocet spirytusowy, 10% i jajko, a konkretnie białko jajka. I do tego pół litra wody wlewam 25 ml octu.
Mieszam. Ok, i teraz właśnie białko z jajka. Normalnie jak w jakiejś kuchni. Dobra. I to białko wlewam właśnie tutaj do tego octu z wodą. I teraz mieszam delikatnie. Tego już tutaj nie wstrząsam. Czyli przeciwnie jak to lubił wypijać agent James Bond. Ma być mieszane, a nie wstrząśnięte. I teraz odstawiam to do lodówki na 24 godziny. No i co jakiś czas wypadałoby to również przemieszać. No i po 24 godzinach powstało coś, co nazywa się hydrolizat białka. I teraz należy to przecedzić, przelać przez szmatkę, uzupełnić wodą właśnie do tego 1 litra. I tak przygotowany hydrolizat można dodawać do oprysku, do wcześniej sporządzonego oprysku octanu wapnia w ilości 200 ml właśnie tego hydrolizatu na każdy litr właśnie tego octanu. Tak czy inaczej dzisiaj z oprysku w tej chwili na razie w gruncie nici, bo drugi dzień wieje wiatr, ale to nic straconego, bo właśnie ten hydrolizat w butelce zamknięty w lodówce może być przechowywany nawet 2 tygodnie. No i jeszcze teraz pytanie, jak to działa. W skrócie można powiedzieć, że ten hydrolizat tworzy właśnie na liściach powłokę, która zapobiegnie zmywaniu właśnie tego naszego octanu wapnia przez deszcz. Także wyszedł taki chemiczny, eksperymentalny filmik. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce. A w następnym filmie będę zamieniał ołów w złoto. Na pewno będą większe wyświetlenia.